Oto moja nowa kartka ślubna. Jak zwykle w pudełeczku. Pociągamy za kokardkę, żeby wyjąć bezpiecznie kartkę. Tu miejsce na pieniążki. A kartka sztalugowa. Mój chyba ulubiony format i mój <laughs> znak rozpoznawczy. Miejsce na życzenie, podpisy i kartkę można postawić. Wszystko w odcieniach beżu, brudnej bieli i złota. Pięknie błyszczy się.